Siemano, z tej strony Revanez, a to jest kolejny odcinek z gry Kingdom Rush Frontiers. Pomału zbliżamy się do końca. Czeka nas kolejna misja w jaskiniach. Do dzieła zaczynamy.
Let 'em come.
Tak, no i mamy tutaj krasnoludy, które są po naszej stronie. Mamy w ogóle no, drugiego bohatera. Nazywa się Rurin Longbeard. To jest oczywiście jakieś nawiązanie do Durina z Władcy Pierścieni.
Dungeons deep and caverns old.
Tutaj u góry mam swojego tego golema.
Here comes the pain.
Dobra, mamy dużo naprawdę złota. No taka trochę nietypowa mapa. Dobra, tutaj o ten dół się jakoś za bardzo może nie będę martwił, bo mam tutaj te krasnoludy.
Kazadai Menu!
A tutaj bym łuczników postawił.
Archers ready?
Tu może jakieś baraki jeszcze dodatkowe.
For honor and glory! For the king!
Send them to me!
No i dobra. Tu już ulepszenia mają, tu jakieś beczki mają i zwiększenie damage'a o trzydzieści punktów. Tu mają zbroję z Mithrilu. Kolejne nawiązanie oczywiście. No i tutaj mają kolejne, mogą się leczyć jeszcze. To całkiem ciekawie. Dobra, tutaj postawię baraki.
For honor and glory!
Podwójnie.
For the king!
Dobra, dam tu maga.
Might and magic.
Tu potem tego robota postawię.
Fully loaded!
Tutaj potem zrobię tłuczka tego.
Want some? Get some!
Nie wiem, jakichś łuczników może jeszcze tu trzeba dać więcej.
Bullseye! Like a charm. Archers ready?
No dobra, tak poszedłem. Niech już idą. Ech, tak, tu będą jeszcze schodzić po tym i tutaj się wspinać. Chyba też tutaj. A dobra, to są ci teleportujący się.
Freedom! Dodge this!
Dobra, idźcie. O, na tych to się mag tu przyda.
I put a spell on you.
Is there no one else?
Dobra, on tam ich kroi na górze, ten gravel.
Might and magic.
No, z nimi może być trochę problem. Bo mi się jeszcze leczą.
Freedom!
Bo będę musiał tak zrobić.
Dobra, ulepszę to. I dam tych.
Have at thee!
Dobra, może sobie jakoś poradzimy. No już w ogóle dziesiąty poziom. No tu są ci.
Freedom!
Dobra, podbiję artylerię. Trochę. Tak, u góry trochę nie za ciekawie to wygląda.
Freedom!
Dobra, jeden padł.
Want some? Get some!
Tutaj sobie powinniśmy poradzić. No dobra, latające będą.
Freedom! Charge! For honor and glory!
Ej, wracaj.
For the king!
Kurde, już ten jeden prawie tam chciał uciec.
Hail to the king, baby!
Freedom!
No ale nie ma tak łatwo. Dobra, sami ci teleportujący teraz będą.
Freedom!
Time for target practice.
Dobra, piąta fala. No a maga tego tutaj nekromantę potem postawię. Już nie będę się tam górą tak bardzo martwił. Wtedy. A teraz ci niewidzialni będą.
Battle Mecha online. Battle Mecha online.
Dobra, trochę go przestawię. No i dobra, teraz tylko zbieram na tego.
Freedom!
Tam my się sobie z nimi poradzą. Gorzej tutaj może być, bo sporo idzie o tych. Może to ulepszę jeszcze. Albo to im pancerz ten dam.
That still counts as one.
Freedom!
Dobra, palcie się.
Let 'em come.
Dobra, teraz te rakiety będę miał. No i dobra, teraz tego nekromanty pasowało dać. No już by prawie tam kurde przeszedł, ale był na low H P, to tam dostał głazem i od maga jeszcze.
With me I bring death.
Dobra, mam już nekromantę. No i to teraz.
Let's get shooting.
Tu jeszcze są ci strzelający. Oni też są wkurzający bardzo. Z każdym następnym rozdziałem te zasięgowe jednostki coraz bardziej wkurzające się robią. Najpierw byli ci łucznicy. Potem byli ci łowcy z trucizną, no a teraz są ci. Dobra, mam sporo złota.
I put a spell on you.
O, leci ten. Wykluwają się mniejsze. Pterozaury.
With me I bring death. Let's get shooting.
Dobra, trzeba tu poulepszać wszystko.
Let's get shooting.
Teraz naprawdę miał potężny ten damage. I o to chodzi. Dobra, oni się skupiają tutaj na tych szkieletach. Zamiast tutaj na innych. No to właśnie dobrze. O kurde. No było niebezpiecznie tutaj. Trzeba ich poulepszać, tych... Te baraki tu trzeba poulepszać zdecydowanie. Teraz tu u góry latające pójdą.
Time for target practice.
Nie wiem, tu może potem tylko totema dam. Aby wyciszał tutaj im te zdolności. Mówię, no jakoś ten, ta wieżyczka nie jest tutaj bardzo mocna, ale taki support tylko dzięki tym totemom. Tak, no to zdecydowanie kusznicy są mocniejsi.
Be quick or be
No ale oni właśnie dzięki tym swoim umiejętnościom, no to trochę tam coś oddają.
Be quick or be dead.
Dobra, jeszcze tą seryjkę im ulepszę.
Let's get shooting.
No i tego teraz trzeba. Mm, mm, dobra. To może raz dam. I teraz tego. Ready to rumble. O proszę, tutaj koleżka wyszedł. No to na niego to się przyda. To wiertło będzie idealne właśnie na takich. No i jest ten już. Summoner. Dobra, powinno go zjechać zaraz to. Zmniejszę cooldown jeszcze. Szkur, dostaje mocno. Wycofaj się.
Be quick or be quick or be dead.
No i już spam robi.
Be quick or be dead.
Dobra, da się mu to przerwać przynajmniej. Że zauważyłem, że chyba za tych, których on tu summonuje, nie ma w ogóle złota. Dobra, bijcie go. No i weszło zamiast tego dużego w jakiegoś małego. Skasowało. Dobra, giń kurde gościu.
Dungeons deep and caverns let 'em come.
No, tego już idealnie tu skasowało.
Huzzah thy menu counts as one.
Dobra, jeszcze tego trzeba obić. Dobra, tam teraz u góry idą. Kurde, ale oni są głośni. Jak tu przywołują. Irytujące to jest.
No i znowu tu spam się narobił. No mam tego tłuczka, który trochę tutaj to czyści. O kurde. Dobra, dam tych templariuszy tam. Naprawdę było niebezpiecznie. Dobra, giń, kurde. Ach, no i się przesunął. O, dobra, wiertło go skasowało. Dobra, ich tymi beczkami też trochę porzucają tu. Ależ on jest upierdliwy, naprawdę. Dobra, podpaliło tutaj. Dobra, tutaj też dam tych. A tutaj dam combo. Asasynów i tych templariuszy. Ich mogę dać nawet trochę bliżej, bo oni się robią niewidzialni. To wtedy nie będą atakowani przez tych zasięgowych. No chyba że dopiero będą walczyć, to wtedy do, będą atakowani. A tu jeszcze tylko rycerza postawię. Kurde, naprawdę sporo tego idzie. Dobra, przywołam sobie kolejną falę. No i robię tego totema.
Archers ready. Ox is ready, man.
Kurde, wycofaj się.
Be quick or be dead.
Teraz tutaj dołem jest nieciekawie. Kurna, ile tego tu jest. Raczej poulepszać.
Freedom!
Dobra, uniki jeszcze. I teraz tą chmurę. Pestilence.
Darkness rises.
Dobra, idźcie.
The tribe has spoken, man.
No i ten dostał już wiertłem od razu na dzień dobry.
Darkness rises.
No a tu idą jeszcze kolejni.
Freedom!
Dobra, tutaj wyłażą jeszcze ci. No i tego trzeba jeszcze tutaj trochę wzmocnić.
Dungeons deep and caverns old.
No te beczki trzeba jeszcze poulepszać trochę. No i teraz tego. No tu mam to już maksymalnie ulepszone.
Freedom! The tribe has spoken, man.
A to dużo złota jest za tego jaszczura wielkiego.
It's clobbering time.
A i ten mi zginął. Dobra, to jeszcze trzeba wzmocnić. Im zasięg tutaj trzeba zwiększyć zdecydowanie jeszcze. No to jeszcze zahaczę o te kolejne wieżyczki. No teraz już jest no, ogromny mają ten zasięg.
The tribe has spoken, man.
No i tą chmurę. No i to jest ostatnia fala już.
Darkness rises.
Dobra, najpierw ci słabi poszli.
Watch out for the voodoo.
No i dobra, tutaj znowu oni. No niestety. Że trochę ich tu obrażenia jakieś dostali. Kurde, ale niestety nie zginęli.
Darkness rises. Darkness rises.
Dobra, ulepszam co się da. Dobra, może tu postawisz jakąś wieżyczkę. Tak na szybko. Prawda, tego mnóstwo tu jest.
O nie, oni tu przychodzą. Dobra, jakoś się tu trzymamy. O nie, tam jest nieciekawie.
Sword day,
O nie, wycofać się. Kurde, daj tego rycerza tutaj.
For life eternal, there be rock!
Oni nie mogą przejść tak na koniec. Ty chodź tu jeszcze.
Longbeard still fight! Hooah!
O nie. Najgorzej.
Here comes the pain. Not the beard!
Dobra, jeden zginął. Jeszcze tylko ten. Dobra, dostał na koniec bombę w łeb. I się udało. O kurde, ale teraz ta końcówka była ciężka. Dobra, cztery gwiazdki mam. Pójdę sobie tym magom, żeby im tu zredukowało ten koszt upgrade'ów. No i chyba tym barakom jeszcze ulepszenie dam. Dobra, mam chyba wszystkich bohaterów już odblokowanych. Ma prawie dziewiąty poziom. No ale to myślę, że sobie zagramy tym smokiem. Boneheartem.
Never laugh at undead dragons.
Summonuję tutaj golemy. No naprawdę to będzie mocny bohater. Dobra. Dam mu wszystko po kolei. No i tak, teraz tam finał jest przed nami. Walka z bossem tutaj będzie. No tak jak mówię, w tym odcinku naprawdę było ciężko już na pod koniec. Tak więc myślę, że to już było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, zobaczę jeszcze, czy nie porobić tutaj jakichś tych mm, dodatkowych tych poziomów, żeby tutaj gwiazdek nie zdobywa, pozdobywać jeszcze i po, poulepszać tam więcej. No dobra, to zobaczę jeszcze. No ale to było na tyle w tym odcinku z gry Kingdom Rush Frontiers. No i strzała.